Ohayo minasama, witam was bardzo serdecznie w tym filmie. Opowiemy sobie o tym, jakie są różnice między partykułą ni a partykułą de w języku japońskim. Oczywiście rozumiem tutaj tylko jedno potencjalne znaczenie tych dwóch partykuł. Mają one oczywiście więcej znaczeń. Prawdopodobnie gdzieś tak około 9 ma partykuła ni, de ma tylko raptem ze 4, więc w tym filmie omówimy tylko te pojedyncze, które są ze sobą non-stop mylone, nawet przez uczniów bardziej zaawansowanych. Więc w tym filmie opowiem wam wszystko tak jasno, jak się tylko da. Jeśli wam się spodoba jednak moje wyjaśnienie, to zapraszam bardzo serdecznie na lekcję. Można wejść w opis, od razu napisać na Discordzie do mnie bezpośrednio CiawaBoss, albo wejść w OLX-a i tam macie więcej informacji na temat mojej osoby i też się zgłosić w jakikolwiek sposób tam chcecie. Więc zacznijmy. Ni i partykuła de mają jedno bardzo podobne działanie w kontekście partykuły miejsca. W skrócie, ni to miejsce istnienia czegoś, place of existence po angielsku, natomiast de to miejsce wykonywania czynności. Są to słowa, które bardzo, bardzo trzeba wziąć sobie do serca, bo one nam wyjaśniają tak naprawdę różnicę między jedną partykułą a drugą. Niestety, po polsku będziemy to tłumaczyć w bardzo średni sposób. Obie partykuły mogą na przykład znaczyć w, więc możemy sobie wziąć teoretycznie jestem w domu i jem obiad w restauracji. Natomiast w języku japońskim użyjemy do pierwszego zdania partykuły ni, a do drugiego partykuły de, mimo że po polsku obie będą znaczyły w, w. Niestety, jest to w tym języku bardzo częste, że coś, co w języku polskim ma jedno znaczenie, w języku japońskim ma znaczeń więcej i dlatego będziemy musieli sobie to rozróżnić. Dlatego będziemy wracać do tych nazw bardzo często. Weźmy sobie przykłady czasowników, które są użyte zawsze z partykułą ni. Dzięki temu będziemy wiedzieli, gdzie, kiedy używać partykuły ni, a kiedy używać partykuły de. Niestety na filmach na YouTubie często się spotykam z tym, bo też przeglądałem sobie, jak inni to wyjaśniają i nie jestem zachwycony ich wyjaśnieniami. Biorąc pod uwagę, że najczęściej jest to rozróżnianie na zasadzie damy przykłady tylko dwóch czasowników z partykułą de i dwóch czasowników z partykułą ni. Natomiast jest ich znacznie więcej, co w przypadku tych czasowników. One praktycznie w tych filmach nigdy się nie pojawiają, dlatego nie jestem fanem wyjaśnień innych z YouTube'a. Tutaj wyjaśnię Ci wszystko bardzo skrupulatnie, na wielu przykładach, jak to odróżnić jak profesjonalista. Podstawową rzeczą, którą trzeba zapamiętać o partykule ni, jest to, że zawsze ona będzie związana z znajdowaniem się czegoś, kogoś gdzieś. Dlatego najbardziej podstawowymi i najczęściej używanymi z nią czasownikami będą iry oraz ary. Iry i ary znaczą to samo, natomiast używamy iry do zwierząt oraz ludzi, czyli animate objects, i do inanimate objects, czyli rzeczy nieożywione, używamy już czasownika aru, czyli do rzeczy po prostu nieożywionych jak kamień oraz do roślin. To jest bardzo ważne. Mimo że rośliny wydają się żyć, to mimo wszystko musimy pamiętać o tym, że używamy do nich aru, czy tego chcemy, czy nie. Tutaj mamy słowo znajdować się gdzieś. Jest to coś innego niż być gdzieś. Możecie to mylić z czasownikiem des, który oznacza być. No i dlatego nie używamy tutaj słowa być gdzieś, tylko znajdować się gdzieś. Nie może oznaczać nam, że gdzieś się znajdujemy. W opisie będzie quiz do partykuł. Bardzo serdecznie Was tam zapraszam, jeśli chcecie Wasze umiejętności sprawdzić z różnych partykuł. Będzie tam bardzo przyjemny quiz z 40 tam około pytaniami, już nie pamiętam do końca ile, bardzo polecam go zrobić, jest całkowicie darmowy, zapraszam do udziału. Więc iru, aru najczęściej będą używane z właśnie partykułą ni i tylko z partykułą ni. Nigdy nie używamy do nich partykuły de, bo bycie gdzieś, no to nie jest tak naprawdę robienie jakiejkolwiek akcji. Dlatego widzicie iru, widzicie aru, widzicie miejsce, zawsze użyjecie do niego ni. To jest najłatwiejsze i to najczęściej wyciągacie z filmów na YouTubie. Natomiast co z pozostałymi czasownikami? Co się z nimi robi? Mamy tomaru, zatrzymać się gdzieś na noc. I to nie jest coś takiego samego, jak mieliśmy w przypadku zatrzymywać się po prostu, na przykład kurumao, już nie powiemy tomaru, tylko z innym kanji jest to oczywiście tomeru na przykład. Zatrzymać pojazd to będzie tomeru. Kurumao tomemashita. Zatrzymałem samochód. I to już będzie z innym kanji. Jak widzicie, są kompletnie inne kanji, więc to jest różne stopy. Zatrzymać się na noc. O co chodzi w tym czasowniku? To tam naprawdę mówi, że będę przypisany do pewnej lokacji na jakiś określony czas. Czyli znowu idealnie to współgra z miejscem istnienia czegoś. Będę sobie istniał w tym hotelu, na przykład hoteru ni ippaku de tomarimashita. Zatrzymałem się na jedną noc w hotelu. Czyli możemy sobie napisać właśnie ippaku, ippaku, jedna właśnie noc z tym samym kanji, coś co ciekawe, to będzie przy okazji filmu o klasyfikatorach, więc czekajcie. Ippaku hoteru ni tomarimasu. Zatrzymuję się na jedną noc w hotelu. I mamy hoteru i mamy tutaj oczywiście naszą partykułę ni, więc mamy oczywiście tutaj prosty przykład. Zatrzymuję się na jedną noc w hotelu. Idziemy sobie dalej. Oku, położyć coś gdzieś. To oczywiście nie ma sensu przy wykonywaniu czynności w danym miejscu, bo to nie chodzi o to, że jak powiemy kładę książkę na stole, to że stoję na tym stole, to jest miejsce wykonania mojej czynności, tylko ja kładę na ten stół coś, czyli robię tak naprawdę z tym miejscem jakąś akcję na nim, tak naprawdę, nie będąc oczywiście w nim jako mojej lokacji. Ja jestem w pokoju, w którym się znajduje stół i na nim kładę coś. Rzeczy, na których robimy, na przykład pisać coś na czymś, albo kłaść coś na czymś, przyklejać, będą właśnie z partykułą ni. Bo czym jest położyć coś gdzieś? Zmianą lokalizacji danego miejsca, czyli znowu miejsce istnienia czegoś. Zmieniam punkt położenia danego przedmiotu. Czyli możemy sobie na przykład powiedzieć hon o tsukue ni okimasu. Takie zdanie, bardzo proste. Kładę książkę na stole i to nasze oczywiście ni będzie znaczyło, że zmieniam lokalizację na właśnie ten stół. Tak mówię, wszystko z partykułą ni będzie związane jakoś z położeniem czegoś, kogoś. Nie ma to znaczenia, czy to jest rzecz, czy to jest człowiek, czy to jest małpa. Wszystko się rozpościera o to tylko, czy będzie to zmiana lokalizacji. Więc mam nadzieję, że tutaj jest to w miarę zrozumiałe. Idziemy sobie dalej do czasownika sumu, czyli mieszkać. Czasownik mieszkać jest bardzo konfuzujący, bardzo często, bo on oznacza nam parę rzeczy. Czyli, że jesteśmy przypisani do jakiegoś miejsca, prawda? Mieszkanie to jest bycie gdzieś przez jakiś czas, więc już mamy być gdzieś, prawda? Od słowa znajdować się. Czyli mieszkać, po prostu gdy mieszkamy w Krakowie, to najprawdopodobniej najczęściej się tam znajdujemy, prawda? Dziwnie byłoby gdzieś mieszkać i tam w ogóle nie być, prawda? Możemy wyjechać do pracy i opuścić tą lokację, natomiast cały czas będziemy w nim mieszkać. Tutaj nam się pojawia jedna rzecz.
Czyli ni używamy do czasowników, które trwają cały czas. Czyli robią tą czynność i zaprzestając jej, ona nadal trwa. Czyli iru aru, gdzieś coś jest. No, jak coś jest, to tam jest i tyle. Tomaru zatrzymuje się gdzieś na noc. Czyli nawet jak wyjdę z tego hotelu, to nadal mogę powiedzieć, że zatrzymuję się w tym hotelu na noc. I takie, proszę pana, gdzie się pan w tej nocy zatrzyma? No, ja się zatrzymuję w hotelu Paradise, dajmy na to. I nadal będzie to w mocy, mimo że stoimy, nie wiem, gdzieś na środku drogi, bo nas policjant złapał. Nadal utrzymuje się czasownik tomaru. Położymy coś gdzieś, na przykład tą książkę na ten stół. Nadal ta książka będzie się znajdowała na tym stole, nawet jeśli sobie wyjdziemy i zaczniemy robić coś innego, prawda? Ta akcja trwa. Mieszkasz w Krakowie, wyjedziesz do tych, nadal mieszkasz w Krakowie. Przecież ta akcja się nie anuluje, prawda? Tylko dlatego, że opuściłem drzwi. Nikt za nami tych drzwi nie zamyka, bierze klucz i haha, teraz to jest moje mieszkanie, przestałeś w nim mieszkać właśnie, bo wyszedłeś z mieszkania. No oczywiście, że się tak nie dzieje, więc nadal się utrzymuje. Kolejnym czasownikiem, który działa tak samo, jest tsutomeru. Jest tutaj napisane tomeru, pamiętajcie, to jest tutaj mały błąd się wkradł, tsutomeru. Po kanji jest wszystko w porządku. Pracować dla. Pracujemy dla kogoś, czegoś, jakiejś firmy, na przykład Biedronka. Przecież ja w tym momencie mogę pracować dla firmy Biedronka, a wiadomo, że robię teraz film na YouTubie, więc pracować dla. Tutaj samo określenie dla zawsze też będzie z ni. Znaczeń właśnie tego słówka dla. To zawsze będzie for, będzie zawsze tłumaczone jako ni, a nie de. Tak samo. Nadal jak przestajecie pracować w Biedronce i kończycie swoją zmianę, to przecież nadal pracujecie dla firmy Biedronka, nadal przyjdziecie na kolejny dzień, nie zostaniecie wyrzuceni, więc znowu będzie tsutomeru z partykułą ni. Noru, wsiadać do pojazdu. No, mamy tutaj wsiadać do pojazdu lub jeździć czymś. Tutaj bardzo się przydaje znaczenie angielskiego hop on a train, czyli właśnie wykonywać czynność wsiadania do czegoś, prawda? To hop on właśnie, to hop on a bike. I będzie norimasu zawsze też z partykułą ni, wsiadać na przykład densha ni norimasu. Tak samo. Więc mam nadzieję, że tutaj w miarę jest to jasne. Czynność musi być faktycznie wykonana w danym miejscu, by użyć partykuły de, czyli hataraku pracować, tsutomeru pracować dla. Przy pierwszym czasowniku hataraku użyjemy zawsze de, bo wyrażamy, że pracujemy w danym miejscu teraz albo ogólnie. Tak jak mówię, nie musi to być now, to nie chodzi o present continuous z języka angielskiego, tu chodzi po prostu o sens czasownika. Użycie czasownika tsutomeru wyraża tylko, że pracujemy dla na przykład Biedronki, co nie mówi, że robimy to w tym momencie. Wiadomo, pracowanie dla kogoś, pracuję dla firmy Biedronka, to nie jest pytanie, co teraz robisz? No, pracuję teraz dla firmy Biedronka? No nie. W słowie dla wyrażam po prostu nasz ogólny stan. Cały czas pracujemy dla jakiejś firmy, prawda? Kontynuujmy. Nie używamy do miejsc, gdzie coś, ktoś się znajduje. Jest to bardzo szerokie pojęcie, bo nie tylko słowa być gdzieś będą używać ni. No właśnie. Jedną z rzeczy różniących ni od de jest fakt, czy czynność jest wykonana w danym miejscu, czy nie. Weźmy sobie kolejny czasownik, którego nigdy nie ma w żadnym filmiku, a jest bardzo, bardzo ciekawy i uczniowie zawsze się łapią za głowę, jak to możliwe, że to tak działa. Więc zobaczmy. Watashi wa gakko ni noto o wasuremashita. Zapomniałem zeszytu w szkole. Czemu tutaj jest ni? Przecież mamy miejsce, słowo zapominać, to czemu nie możemy użyć de? Robię coś gdzie? Zapominam zeszytu w szkole. Wyobraźmy sobie sytuację.
Hej Maciek, ja teraz zapominam zeszytu w szkole. No nie, zapominanie nie jest voluntary, czyli nie możemy zapominać na życzenie tak naprawdę, albo zapomnimy, albo nie. To nie miałoby takiego znaczenia w tym kontekście jak to, że przecież nie da się uprawiać zapominania czegoś. Możemy zapomnieć coś tylko wtedy, gdy opuścimy to miejsce. Wyobraźcie sobie, jesteście w domu, nie możecie powiedzieć zapomniałem portfela w domu, gdy tam jesteśmy. Wychodząc dopiero z tego pomieszczenia, możemy tak powiedzieć, bo chodzi o to, że tam on został. No właśnie, czasownik zostać, czyli być w jakimś miejscu. I znowu mamy znaczenie właśnie czasownika być gdzieś. Czym jest zapomnienie? Po prostu w mojej głowie miałem coś wziąć i zostawiłem. Tak naprawdę jest odłożone. To jest to samo, jakbyśmy powiedzieli okimasu. Dlatego jest gakko ni wasuremashita. Bo ja wychodząc z tej szkoły zapomniałem, że lokalizacja tamtego przedmiotu jest w szkole, a nie w moim plecaku. Znowu jest to usprawione tym, że mamy coś gdzieś. Dlatego partykuła ni jest użyta do gakko, bo tam po prostu jest ten przedmiot, jest ten noto. Tutaj powinno być napisane w katakanie. Niestety, tak mówię, wdał się w błąd, czasami klawiatura sprawia problemy i nie zawsze chcę całe słowo zamienić. No to lecimy dalej. Tutaj używamy czasownika zapomnieć, dajemy tam ni, bo czynność nie jest wykonana w danym miejscu. Mamy na myśli, że zapomnieliśmy wychodząc ze szkoły, czym wyrażamy, że czynność tam po prostu jest. Słowo być gdzieś, oczywiście ni nam odzwierciedla doskonale. Tutaj mamy tutaj no. Weźmy przykład, że coś jest w garnku, na przykład zupa. Jeśli chcemy wyrazić, że tam po prostu jest, to użyjemy partykuły ni. No, zupa jest w garnku, prawda? Lecz gdy coś się będzie działo w garnku, to użyjemy de, na przykład w przypadku mieszania łyżką. Nabe ni supy ga arimasu. Nabe de supy o mazeru. Mieszam zupę w garnku. Teoretycznie moja ręka znajduje się tak mniej więcej w tym garnku, no i wykonuje akcję ruszania się. Natomiast generalnie zazwyczaj nie używamy do takich dziwnych czynności partykuły de, bo to trochę jest dziwne używać tego jako lokacji, ale pokazuję tutaj różnicę między jednym a drugim, że się to mimo wszystko różni. Głównym zadaniem jest rozróżnienie, jak bardzo aktywnie jest wykonana dana czynność w danym miejscu. Weźmy czasownik przyklejać. Watashi wa doa ni stika o hatta. Przyklejam naklejkę na drzwi. Jeśli czasownik jest wyrażeniem pewnego stanu lub możemy go zastąpić słowem jest, to dopuszczam użycie partykuły ni. Czymże jest przylepienie czegoś? Zmianą lokalizacji. Znowu do tego wracamy. Czyli biorę sobie jakąś rzecz i przestawiam ją w dane miejsce. Zmieniam jej lokalizację. Przyklejenie czegoś na drzwi jest oczywiście wyrażeniem takiego stanu. Więc mam nadzieję, że to jest w miarę jasne. W kółko się kręci wokół tego, czy coś gdzieś się znajduje, czy coś zmienia położenie. De czegoś takiego nie robi. W tym przypadku traktujemy naklejkę jako czynność wykonaną na drzwiach, a raczej cel, gdzie nasza naklejka emoji wyląduje. Puf! I mamy wektor tak zwany, jak to niektórzy uczniowie lubią mówić, na właśnie przyklejenie takiej naklejki. De nam zastąpi inne czasowniki, które już nie będą wyrażały znajdowania się gdzieś albo robienia czegoś na czymś, tylko będą wyrażały po prostu wykonywanie czynności w danym miejscu, czyli jem coś w restauracji, maluję obraz w parku, piję kawę w kawiarni, tego typu czasowniki. Uważam, że najłatwiej jest odróżnić to, kiedy się używa ni i powiedzieć cała reszta, która nie pasuje do tych znaczeń, Czyli tutaj zostaje dla de. De jest o wiele częściej używane, dlatego mam nadzieję, że było to w miarę jasne i zrozumieliście właśnie, czym się różni ni od de. Jeśli natomiast nadal macie wątpliwości, chcecie zadać więcej pytań, zapraszam bardzo serdecznie do komentarzy, jak i do udziału w lekcji. Link w opisie, możecie napisać bezpośrednio na Discordzie, zapraszam bardzo serdecznie, na pewno się dogadamy i na każde twoje pytanie odpowiem. To było wszystko na temat partykuły ni i de w kontekście partykuły miejsca. Kolejny film będzie z partykułą ni i de już wszystkimi użyciami, które będą oprócz tego tutaj. Cała reszta będzie omówiona i tam już nie będzie żadnych problemów, mam nadzieję, z wyjaśnieniem, do czego służy jedno, a do czego służy drugie. Tylko w tym przypadku tak naprawdę one się ze sobą zgrzytają. Cała reszta jest w miarę prosto zrozumiała. Dziękuję bardzo za oglądanie i mata kondo.